Nazywam się Wiktor Sętkowski, a to jest kolejny odcinek podcastu Czy to bezpieczne Instytutu Cyberbezpieczeństwa. Czy przelew elektroniczny jest bezpieczny? Niektórym z Was pewnie ciężko w to uwierzyć, ale nadal pewna część społeczeństwa obawia się bankowości elektronicznej. Jasne, popularność bankowości elektronicznej stale rośnie, ciężko przecież bez niej w tej chwili sobie poradzić. Statystyki, jak chociażby te z raportu Nestbanku, mówią, że w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Polsce było łącznie aktywnych ponad czterdzieści milionów umów umożliwiających obsługę bankowości przez sieć internetową. Zważywszy na to, że w Polsce mamy trzydzieści osiem milionów obywateli, można by wysnuć wniosek, że liczba osób nieużywających bankowości internetowej jest mm, ujemna? Nie, wytłumaczenie jest inne. Liczba rachunków obejmuje też osoby, które mają konto więcej niż w jednym banku. Tych jest wbrew pozorom bardzo dużo. Rekordziści mają kilkanaście rachunków założonych w celach wykorzystywania promocji bankowych. Jest też osobny segment małych i średnich przedsiębiorstw, które są właścicielami niemalże dziesięć procent ze wspomnianych czterdziestu milionów rachunków. Odpowiednio analizując te statystyki, można zauważyć, że mimo stopniowego przyrostu liczby użytkowników e-bankowości, ciągle pewna część społeczeństwa z niej nie korzysta. Spośród osób mających możliwość wykonywania operacji związanych z bankowością kanałami elektronicznymi, w połowie dwa tysiące dwudziestego roku regularnie robiło to ponad dwadzieścia jeden milionów klientów. Część osób nie używa bankowości elektronicznej, bo jej nie potrzebuje. Inni się jej boją. Czy jest to lęk uzasadniony? Czy przelew elektroniczny jest bezpieczny? Za sam przelew odpowiada w Polsce system Elixir, który jest elektronicznym systemem rozliczeń międzybankowych, opracowanym przez Krajową Izbę Rozrachunkową w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. To dzięki niemu możliwe jest realizowanie płatności w polskiej walucie. Jeśli uważasz, że zlecenie przelewu w okienku banku jest bardziej bezpieczne, to nie do końca masz rację. Pracownik banku przyjmie od ciebie polecenie przelewu i zleci taki sam przelew Elixir, jaki mógłbyś zlecić sam przez system e-bankowości. Elixir spełnia najwyższe standardy dotyczące bezpieczeństwa. Dane są szyfrowane elektronicznym podpisem Szafir. Nie słyszałem o przypadku złamania zabezpieczeń tego systemu, natomiast w mojej ocenie jedynym jego minusem jest zamknięta forma. Próżno szukać szczegółowej specyfikacji zabezpieczeń tego systemu. A na podstawie regulaminu ustalonego przez K I R, operatorzy Elixir są zobowiązani do tajemnicy co do stosowanych środków zabezpieczeń. Osobiście uważam, że bezpieczniejsze są produkty z otwartą specyfikacją, do której społeczność specjalistów do spraw bezpieczeństwa ma wgląd i może zgłosić uwagi. Tak czy inaczej system Elixir można uznać za bezpieczny, więc skąd tyle oszustw związanych z przelewami internetowymi? Zacznijmy od podstaw. Najważniejsza jest nasza uwaga.
Jeśli płacimy online za zakupy w fikcyjnym sklepie, to tak naprawdę na niebezpieczeństwo nie naraża nas sam system realizujący przelew, a brak zdrowego rozsądku. Przelew przecież ma jasno zdefiniowanego odbiorcę. To my sami jesteśmy winni, że przelewamy pieniądze na konto oszusta. Osobną sprawą są fikcyjne bramki płatności, czyli strony, które do złudzenia przypominają prawdziwe portale operatora płatności albo banku. Jeśli nie sprawdzimy poprawności adresu w pasku przeglądarki, to ponownie możemy winić samych siebie, a nie system odpowiedzialny za realizację przelewu. Do oszustw dochodzi też w przypadku korzystania z publicznych, otwartych sieci Wi-Fi. Nigdy nie wiesz, kto kontroluje bramkę takiej sieci. To właśnie na niej ruch internetowy może zostać podmieniony. Haker w pozycji pozwalającej na przekierowanie ruchu może teoretycznie podmienić stronę Twojego banku na dokładną jej kopię. Zlecisz na niej przelew, który przestępca przechwyci i zrealizuje zupełnie inną operację przy pomocy danych autoryzacyjnych, jakie przekażesz mu na tacy. Problemem bywa także malware w postaci wirusów komputerowych bądź złośliwych wtyczek do przeglądarek internetowych. Mogą one z łatwością wykryć, że wpisujesz bądź wklejasz w pole formularza dwudziestosześciocyfrowy numer konta. Gdy przejdziesz do kolejnego kroku, złośliwy kod podmieni właściwy numer konta na numer konta przestępców. Nawet tego nie zauważysz. System zrealizuje poprawny przelew. Poprawny, ale na błędne konto. Konto wskazane przez bogatszego oszusta. Znane są też ataki na sklepy internetowe czy instytucje, których strony zostały przejęte przez cyberprzestępców, a numery kont podmienione. Klienci przelewali pieniądze wprost na konta przestępców, myśląc, że opłacają poprawnie wystawioną fakturę. Ponownie, przelew był poprawny, zabezpieczony, po prostu źle zaadresowany. Zadasz pewnie pytanie, czyli jednak przelew elektroniczny nie jest bezpieczny? Jest. Samego systemu płatności nie da się tak łatwo złamać. Da się natomiast oszukać użytkownika. Tak samo jak da się go oszukać w realnym życiu, odbierając gotówkę od nieuważnej osoby metodą na wnuczka, podając się za pracownika zakładu energetycznego i pojawiając się w drzwiach z ostatecznym wezwaniem do zapłaty, koniecznie w gotówce, poprosić go o pieniądze. Wrzucając do skrzynki na listy informacje o fikcyjnej zmianie numeru konta spółdzielni mieszkaniowej, czy umieszczając fikcyjne mandaty z podmienionym numerem konta za wycieraczką aut zaparkowanych na zakazie. To zaledwie kilka przykładów przestępstw, które miały miejsce i które są odpowiednikami wspomnianych problemów z płatnościami w internecie. Przelewy są bezpieczne. O ile my jesteśmy rozważni i ostrożni.